Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku skupimy się na sprawach związanych z reprezentacją Polski bezpośrednio i pośrednio. Będziemy głównie rozmawiali sobie, mam nadzieję też na Wasze komentarze, na temat tego, jak kadra będzie przygotowywała się do Euro 2020. Tu zdradzę nieco szczegółów. Też wspomnę o tym, jak będzie wyglądało pożegnanie Łukasza Piszczka w spotkaniu ze Słowenią. Na chwilę zatrzymamy się przy nominacji Roberta Lewandowskiego do Złotej Piłki i może jeszcze chwilę porozmawiamy też o tym, co działo się w miniony weekend, czyli przełamaniu Arkadiusza Milika i Krzysztofa Piątka. Dobra, zatem wracamy do początku i Euro 2020. Awans jest już zapewniony, jeszcze dwa mecze eliminacyjne zostały do końca, czyli listopadowe z Izraelem i Słowenią, ale wiemy już na 100%, że kadra na Euro 2020 pojedzie. Co w związku z tym? Polski Związek Piłki Nożnej oczywiście od pewnego czasu już taką sytuację i taki scenariusz planował. Zastanawiał się, gdzie kadra może mieszkać w trakcie przygotowań, w trakcie turnieju, a także z kim zagrać w marcowych i czerwcowych meczach towarzyskich. Zatem po kolei. Na razie trudno jest jeszcze tak precyzyjnie zdradzić, z kim, co, gdzie i jak, gdyż musimy poczekać do 30 listopada i losowania grup w Bukareszcie. Wtedy będzie już zdecydowanie o wiele więcej jasne. Dlaczego to wspominam? A bo format tego turnieju, jak sami pewnie doskonale wiecie, jest wyjątkowy. Michel Platini na 60-lecie UEFA wymyślił sobie właśnie taki nietypowy format, że cała Europa jest właściwie gospodarzem tego turnieju i w 12 krajach on się odbędzie. To komplikuje sytuację co do właśnie planowania i przygotowań. Ja tylko wymienię, jak będą wyglądały grupy Euro 2020, bo o to się właściwie wszystko rozchodzi. A więc grupa A to będą Włochy i Azerbejdżan, czyli mecze w Rzymie i w Baku. Grupa B Rosja i Dania, spotkania w Sankt Petersburgu i Kopenhadze. Grupa C to będzie Holandia i Rumunia, Amsterdam i Bukareszt, Anglia, Wembley i Szkocja na Hampden w Glasgow. Grupa E, Hiszpania i Irlandia. W Hiszpanii gramy w Bilbao, a z kolei w Irlandii gramy w Dublinie. Ostatnia grupa, grupa F, Niemcy i Węgry. Tutaj mecze będą odbywały się odpowiednio w Monachium i w Budapeszcie. Ważna informacja, oczywiście nie ma jednego gospodarza, jednego czy dwóch, jak miało to miejsce w ostatnich latach, chociażby w naszym przypadku, kiedy organizowaliśmy turniej w 2012 roku z Ukrainą i każdy gospodarz musi zapewnić sobie udział w tej imprezie przez kwalifikacje, ale mają pewne jednak przywileje, tak bym powiedział. Jeżeli awansują na Euro 2020, to na pewno w grupie dwa spotkania zagrają w swoim mieście. I dajmy na to Włochy i Dania. To są zespoły, które na 99% Włochy na pewno zagrają w Euro 2020, a zatem oba trafią do swoich grup. Tak, Włochy trafią do Rzymu, a Dania trafi do Kopenhagi. Tutaj ta grupa będzie w Sankt Petersburgu i Kopenhadze o tyle ciekawa, że Rosja już awansowała też do Euro, zatem jeżeli Dania awansuje, Rosja awansuje, no to oni na pewno stworzą grupę wspólnie. Będą w grupie B i Rosja zagra dwa spotkania w Sankt Petersburgu, a Dania rozegra swoje spotkania dwa w Kopenhadze. Losowane będzie natomiast miejsce, w którym zmierzą się ze sobą bezpośrednio. To jest ten kruczek. Zatem zespoły, które już są pewne albo bardzo blisko tegoż awansu, właściwie mają sprawę przesądzoną. Na przykład Niemcy już dawno wybrali sobie miejsce pod Monachium, że będą mieszkać oczywiście w swoim kraju w trakcie turnieju i to jest jakby sprawa dla nich absolutnie jasna. My takiej sytuacji jeszcze nie znamy, swojego scenariusza dokładnie nie jesteśmy w stanie przewidzieć i właśnie losowanie nam to wszystko nakreśli. Co gdybyśmy na przykład trafili do grupy z Rosją i Danią, czyli grupy B? Prawdopodobnie jest taki plan, że Polski Związek Piłki Nożnej wtedy bazę na turnieju już samym zorganizuje w Polsce, na przykład na Pomorzu. Stamtąd nie ma problemu polecieć samolotem do Kopenhagi, do Sankt Petersburga rzut beretem, więc dlaczego mielibyśmy mieszkać za granicą? Dla kibiców, dla nas wszystkich to na pewno też byłoby ciekawe rozwiązanie. Z tego co wiem, jest już wybrana też chociażby baza pod Monachium. Ta grupa, chociażby z tego co usłyszałem, interesowałaby Zbigniewa Bońka, czyli mieszkamy też blisko, bo w Niemczech, u naszych zachodnich sąsiadów, no ale te ewentualne drużyny, z którymi mielibyśmy się mierzyć, będą nieco łatwiejsze. Niemcy oczywiście, potęga i bardzo mocny zespół, na którego ostatnio nawet powiedziałbym mamy patent i gramy z nim całkiem nieźle. Pamiętamy eliminację wygrana 2-0 i przede wszystkim moim zdaniem jeden z najlepszych meczów za kadencji Adama Nawałki, czyli na Stade de France 0-0, bardzo dobrze rozegrane taktyczne spotkanie ze strony biało-czerwonych. No i ewentualnie Węgrzy to byłby drugi gospodarz i spotkania w Budapeszcie. Oni jeszcze o tenże awans walczą. Także tutaj cały czas sprawa jest otwarta. Tych ośrodków w Europie Polski Związek Piłki Nożnej zabukował naprawdę dużo. Jest we Włoszech, jest w Niemczech, jest na Wyspach Brytyjskich i tak dalej, i tak dalej. Czekamy na 30 listopada i losowanie w Bukareszcie. Tutaj sytuacja jest rozwiązana. Podobnie jak z przygotowaniami samymi, które na 100% nie odbędą się trzeci raz z rzędu w Arłamowie. Rozmawiałem na ten temat z prezesem PZPN. On powiedział, że po prostu chcą coś zmienić. Ja też to rozumiem, bo niektórzy piłkarze, tacy jak Robert Lewandowski, Kamil Glik, pewnie Jakub Błaszczykowski, Łukasz Fabiański, Wojciech Szczęsny i jeszcze kilku innych, Kamil Grosicki chociażby, to jest ich trzeci awans na duży turniej i powtarzanie tego samego scenariusza, mam wrażenie, nie do końca by im służyło. Wpadliby w pewną rutynę już podczas przygotowań do mundialu zastanawiano się, czy to jest na pewno dobra droga, aby powtarzać tą obraną przed Mistrzostwami Europy we Francji. Zatem teraz na pewno nie Arłamów, być może Polska, a być może wyjedziemy chociażby do Austrii, przygotowywać się jednak tym razem za granicą. Także tak to wygląda. Co do przygotowań i meczów kontrolnych, jasne jest, że pod pewnym względem możemy te spotkania eliminacyjne za takie uznać, no ale jednak nie do końca. Cały czas ekipa Jerzego Brzęczka musi walczyć o punkty z tego względu, że wciąż możemy wylądować zarówno w pierwszym koszyku podczas losowania, jak i w czwartym. Także no, ten rozstrzał wciąż jest bardzo duży i no, trzeba będzie punktować. To nie są spotkania o pietruszkę, aby ta grupa oczywiście nie była za mocna, choć wiadomo, trzeba ostatecznie mierzyć się z każdym i z każdym próbować urwać zwycięstwo, no ale chyba lepiej w grupie jednak rozpędzać się odrobinę wolniej, a później w fazie pucharowej wrzucić ten piąty bieg. Więc te mecze po części mogą już służyć jako takie pole do przygotowań, ale też nie do końca. Ale od marca mecze towarzyskie, sparingi, zagramy ich może 4, może nawet 5, ale pewnie 4, skoro turniej rozpoczyna się 12 czerwca. No i tutaj co? Najpierw być może chcemy na pewno zagrać z mocnymi przeciwnikami. Zmiana jest następująca, że będziemy wreszcie mierzyć się też w spotkaniach wyjazdowych. Za kadencji Nawałki w ogóle do tej pory od kilku dobrych lat takich meczów kontrolnych nie rozgrywaliśmy. Teraz z racji też formatu turnieju, żeby wywrzeć trochę presji na piłkarzach, żeby oni poczuli też atmosferę tych najgorętszych stadionów, to jest plan. Był już wstępny kontakt, o tym też mówił Mati Borek w Cafe Football, aby zmierzyć się z Anglią. To byłby na pewno dobry mecz na Wembley, dawno nas tam nie było, 96, tak, ostatni, jeśli się nie mylę, teraz z głowy strzelam rok To ostatnie spotkanie tam z Anglikami. No i co? I później drugie spotkanie gramy u siebie w marcu. I to miałaby być reprezentacja ze Skandynawii, najprawdopodobniej Norwegia lub Szwecja. Tak samo czekamy na rozwój wydarzeń, kto awansuje i jak wypadnie samo losowanie, bo wiadomo, że jeżeli trafimy, nie wiem, chociażby na Anglików w swojej grupie, no to z nimi nie będziemy sparingów grali. To jest jakby sytuacja jasna. No i później spotkania czerwcowe, być może znowu Litwa, ona na przetarcie nam służyła przed mundialem i przed Mistrzostwami Europy, ale tutaj plany nie są jeszcze skonkretyzowane. Także tak to, drodzy Państwo, wygląda. Tak kadra w zarysie, takim szkielecie na razie będzie się przygotowywać. Takie są plany, ale zawsze to było bardzo dobrze zorganizowane. Na 100% nie będzie niczego piłkarzom brakować. Tutaj nigdy PZPN akurat pieniędzy nie szczędził i bardzo dobrze. Te warunki będą w 100% profesjonalne. Do tego się już przyzwyczailiśmy. Druga rzecz związana bezpośrednio z reprezentacją to fakt, że Łukasz Piszczek po raz ostatni już oficjalnie pożegna się z reprezentacją na PGE Narodowym w spotkaniu ze Słowenią. Mnie ta informacja, przyznam, ucieszyła, bo to będzie takie fajne zamknięcie przygody, kariery Łukasza w koszulce z Orłem. On po cichu, bym powiedział, pożegnał się z kadrą po nieudanym mundialu. Przyznał, że tam nie czuł się najlepiej. Ja zresztą pamiętam to spotkanie z trybun w Moskwie. Siedziałem bardzo blisko tego spotkania na tym spotkaniu z Senegalem i widziałem, że Łukasz ma tam ogromne problemy ze swoją motoryką, nie funkcjonowało jego ciało, jego organizm tak jak powinien i ta współpraca też z Kubą Błaszczykowskim, który był trochę za uszy wyciągany, aby na ten mundial pojechać, no zupełnie nie funkcjonowała i ten turniej posypał nam się od razu po tym przegranym 1-2 meczu. Później jeszcze przegrana 0-3 z Kolumbią, to było ostatnie spotkanie Piszczka w narodowych barwach, no i teraz wraca. Sytuacja wyglądała tak, że po wygranej z Macedonią Północną 2-0, kiedy zapewniliśmy sobie awans, Zbigniew Boniek sięgnął za telefon, zadzwonił do Łukasza, powiedział: słuchaj, ja chciałbym pożegnać Cię w godny sposób, zagraj 66. mecz, pożegnajmy Cię, będzie patera, będą owacje, będzie no cały ten patos związany oczywiście z pożegnaniem Piszcza, który mu się absolutnie należy. No i odpowiedź Łukasza była taka bardzo, bym powiedział, wahająca się. On nie dał od razu prezesowi odpowiedzi. Powiedział, że proszę dać mi zastanowić się chwilę, ja oddzwonię na przykład następnego dnia. Chociaż był bardziej, z tego co słyszałem, najpierw na nie, żeby jednak na boisko nie wychodzić, bo o to tutaj chodziło. No ale w końcu zastanowił się, Oddzwonił, powiedział prezesowi: zagram. Scenariusz ma być taki, że wyjdzie w podstawowym składzie i wystąpi przez około 20-25 minut, później zmiana i to będzie jego koniec, piękny koniec w kadrze. Tutaj żegna się też z bliską sobą osobą, bo z Jerzym Brzęczkiem. Być może jeżeli Kuba Błaszczykowski będzie zdrowy, to on też na tej prawej stronie wystąpi. To byłaby pewnie taka symbolika, bo dwójka ludzi, która napędzała przez lata kadrę, że wystąpi przez te 20-25 minut po raz ostatni ze sobą, to byłby piękny obrazek. A wydaje mi się, że jeśli Łukasz będzie w pełni sił, to jeszcze możemy za nim zatęsknić, bo pewnie gdyby on nie zrezygnował z kadry, to cały czas by w niej grał. Mnóstwo pięknych historii, świetny turniej Euro 2016, tam Piszczu był naprawdę, wydaje mi się, maszyną. No świetnie, ja pamiętam mecz ze Szwajcarią, kiedy chodził po prostu jak mały motorek, mnóstwo sił, dogrywka, a on cały czas miał tego powera. Więc wydaje mi się, że on był taką postacią podczas tego minionego Euro niedocenioną. No i co? Pamiętam oczywiście doskonale jego asystę z Niemcami do Arkadiusza Milika, kiedy wygraliśmy po raz pierwszy w historii. Dużo tych pięknych, pięknych momentów od 2007. Tyle lat już minęło od debiutu z Estonią Łukasza Piszczka. Zatem fajnie będzie go godnie pożegnać. Być może jeszcze odcinek tylko o nim z ciekawostkami zrobię, bo wielokrotnie byłem też u niego w Dortmundzie. Rozmawialiśmy wiele razy, więc jest co opowiadać w kontekście jego kariery, jej przebiegu i tak dalej, i tak dalej. Tu stawiam kropkę na Łukaszu Piszczku. Następny wątek, o którym mówiłem, w poniedziałek ogłoszono 30-osobową listę nominowanych do Złotej Piłki i znalazł się bez niespodzianki na niej Robert Lewandowski, chociaż niespodzianki tam z pewnością były. Zabrakło Neymara, proszę Państwa, zabrakło Harry'ego Kane'a, zabrakło zwycięzcy Ligi Mistrzów, lewego obrońcy Liverpoolu Andy'ego Robertsona, zatem no, pewien szok oczywiście był, tych nazwisk jest więcej, nie ma sensu ich teraz wymieniać, a więc tutaj jest zdziwienie, chyba ani jednego Hiszpana też na tejże liście, sprawa absolutnie niesamowita, więc tak, no Robert znalazł się oczywiście na tej liście i Robert moim zdaniem ma szansę spokojnie na znalezienie się w dziesiątce, patrząc na ten, jak przebiegał jego 2019 rok. Tutaj jeden z Twitterowiczów wyciągnął ciekawą statystykę, która nie o wszystkim oczywiście mówi, bo różne argumenty tutaj można przytaczać, ligi, wagi meczów i tak dalej, i tak dalej, ale Robert Lewandowski w 2019 roku na razie 42 mecze, 39 goli, 11 asyst. Kapitalny wynik. Leo Messi w 2019 roku 44 mecze, 35 bramek i 13 asyst. Nie chodzi o to, żeby teraz tutaj ważyć, czy Robert jest w tym roku lepszy od Messiego. Ten ma też problemy zdrowotne, więc no tutaj, tak jak mówiłem, milion argumentów można przerzucić za i przeciw. Wy możecie sobie w komentarzach o tym dyskutować. Nie podlega jednak dyskusji fakt, że 2019 rok jest dla Roberta wyjątkowy, kapitalny, zalicza najlepszy start w Bundeslidze w swojej karierze, ma już 12 trafień. Chyba sprawa jest rozstrzygnięta, jeśli chodzi o to, czy on zdobędzie koronę Króla Strzelców. Pytanie, w jakim stylu to zrobi. Jeśli strzelałby z taką częstotliwością, co jest mało prawdopodobne jak teraz, to ma szansę zrobić zamach na 40-letni rekord Gerda Müllera, czyli legendy oczywiście też Bayernu, legendy, którą też staje się powoli Robert Lewandowski. 40 trafień Gerda Müllera w sezonie Bundesligi to był wynik do tej pory najlepszy. No jeśli Robert by nawet zwolnił, nie zdobył tych 54 bramek, no to tak jak mówię, no szansa cały czas jest. Na pewno też jest szansa pobić rekord goli, jeśli chodzi o króla strzelców obcokrajowca, on należy do Pierre-Emericka Aubameyanga, 30 trafień, więc myślę, że jeszcze parę tych rekordów Robert spokojnie wyciśnie, ale tak jak mówię, w dziesiątce Bundesligi Złotej Piłki na pewno może być. To jest moim zdaniem piłkarz taki jeden z niedocenianych cały czas mimo wszystko. Trafił na pomylone czasy dwóch kosmitów, czyli Messiego i Cristiano Ronaldo, ale jeśli chodzi o takie dziewiątki typowe, typowych snajperów, to myślę, że spokojnie obecnie jest najlepszy na świecie. Świadczą o tym statystyki, pisałem o tym duży tekst, mówiłem też o tym w jednym z wideoblogów. Nie ma sensu tego wszystkiego też przytaczać, tylko szybko. Dziewiąty sezon się zapowiada powyżej 25 goli z rzędu. Suarez miał takich 6, Aguero miał takich 5. Dziewiątki w jego stylu grające powoli znikają już jednak z europejskich boisk, z tego topu. Cavani, Benzema, mówiliśmy o Suarezie, jest Diego Costa, jest Gonzalo Higuain, można by jeszcze kilku wymienić, ale gdzieś oni powoli ze sceny schodzą, a Robert cały czas ciśnie i cały czas jest w świetnej formie. Pewnie jeszcze w tym sezonie chociażby przebije Karima Benzemę w klasyfikacji najlepszych strzelców w historii Ligi Mistrzów. Benzema 60, Robert 56, 4 trafienia to nie jest wcale dużo, więc gratulacje, Robert, i mam nadzieję, że top 10 to jest minimum. Widzicie, cały czas gdzieś Jest ta mała korekta, że Roberta często pomijają, nie doceniają, wiadomo, Messi, Ronaldo, Neymara teraz na szczęście nie ma, bo moim zdaniem słusznie na to nie zasłużył, ale gdzieś się go pomija. Mam nadzieję, że będzie wyżej, może piątka, zobaczymy. Na razie nie ma co się na to napinać. Co jeszcze? Jeszcze króciutko dosłownie o tym, co stało się w weekend w Serie A. Dopietta Arka Milika, gol też Krzysztofa Piątka, a więc wreszcie nasi snajperzy się przełamali. Mnie to bardzo cieszy w kontekście też Arka, który czekał na gola od 14 kwietnia. Piątek też bardzo długo z gry, bo do tej pory tylko dwa trafienia w tym sezonie w Serie A z rzutów karnych. Mnie to cieszy, bo Arek no, cały czas gdzieś walczy i z tymi urazami, nie może wejść w taki dobry rytm. W ostatnim sezonie był najlepszym strzelcem Napoli, a cały czas jest gdzieś jego ta umiejętność i talent, mam wrażenie, podważany. Także niestety przez urazy. Zrobiłem z nim wywiad na kadrze, dużo o tym rozmawialiśmy, że on teraz pracuje, cały czas czeka na swoją szansę, dostał też do rotacji i konkurencji Fernando Llorente. No i oczywiście tradycyjnie po tym wywiadzie mnóstwo telefonów z neapolitańskich stacji radiowych, jaki był Arek, czy on był smutny, jak się wyrażał, czy chce odejść i tak dalej, i tak dalej. Cały czas gdzieś ci szaleni dziennikarze z Neapolu, gdzie futbol jest absolutnie religią, szukają, mam wrażenie, dziury w całym, szukają odrobiny sensacji wokół Arka. Wiadomo, że on też negocjuje nowy kontrakt, te negocjacje są trudne. Więc no tak, mnie cieszy po prostu, że wrócił na dobre tory, jak napastnik też zaczyna strzelać, to potrafi wejść w taką długą serię. Oby było tylko zdrowie, o resztę się nie martwię w jego przypadku. Fajnie, że przełamał się na kadrze, fajnie, że przełamał się w Napoli i moim zdaniem teraz będzie już tylko lepiej i ta krytyka odrobinę zelżeje, bo była naprawdę bardzo mocna. To samo w przypadku Krzysztofa Piątka. Prosty gol bym powiedział w tym ostatnim meczu ligowym, ale taki gol typowego snajpera. Zrobił to, co miał zrobić. Dobre ustawienie w polu karnym, dołożenie stopy, odpowiednie dołożenie tejże stopy i gol na 2-1. Milan ostatecznie zremisował to spotkanie pod batutą nowego trenera Pioliego 2-2. Zobaczymy, jak to się potoczy. Piątek wszedł z ławki, bo Leao na moment przynajmniej wygryzł go ze składu. Jak będzie dalej? Jednak tutaj mam wrażenie, jednak nasz zawodnik zasługuje na tą jedenastkę bardziej, choć najlepiej moim zdaniem byłoby go zobaczyć w duecie z Brazylijczykiem. Czy Pioli się na to zdecyduje? No to już jest jego pomysł taktyczny na Rossonerich. Więc fajnie, że się przełamali. Jest Lewandowski, ale ich także potrzebujemy. Gdzieś za plecami czai się jeszcze Świderski, Wilczek, świetnie w Ekstraklasie spisuje się Klimala, więc dobry taki moment, bym powiedział, dla naszych napastników. Moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Nagadałem się. Mam nadzieję, że kilka tutaj informacji udało się sprzedać. Komentujcie. Fajnie, gdybyście zasubowali, łapki w górę, jeżeli Wam się podobało i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam i do zobaczenia.